MateVu 3, idziesz tam na prawo, bo to będzie MateVu 2. No, ale obok <laughs> nas.
Ha.
Jeszcze do tyłu.
Dobra.
No, dobra.
Co się dzieje?
<laughs> Dobra.
Tak, dobra, no.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maka to Fajny Kamień. Ja jestem MateVu i ze mną dzisiaj jest...
A ja jestem... Czekaj, kim jestem? Kocham MateVu 1. Obok mnie jest.
Ja jestem Jupiter Elzo.
A ja jestem Michał MateVu
Czytaj kocham MateVu 2.
No.
Polski.
No oczywiście, że tak.
Nie, to przywitanie było tak piękne, że... <laughs> No po prostu mamy we czterech, raczej no my we trzech mamy kocham MateVu, a MateVu ma MateVu. I tyle.
Bo ja nie jestem samolubny tak jak wy.
Coś w tym jest.
Ja się nie kocham. Znaczy kocham się, ale nie okazuję tego, wiecie, tak społeczności. Tak otwarcie jak wy.
Mhm. Ty sugerujesz?
No.
Dobra. Ogólnie jakiś mamy dobrych gości, czy tak?
Tak, mamy Cytrusa.
Macie mnie w teamie, to jest.
Musimy ich dopieprzyć.
No ale nie ma herosów, więc no.
No.
Jak nie ma herosów? Dlaczego nie ma herosów?
Dobra.
No bo czwórki 4v4 nie ma herosów.
Masz te bloczki?
Dobra.
Ale i...
<laughs>
No co wy robicie? Czemu budujecie się w ten sposób, że tam się nie da wejść?
Bo to jest polskie budowanie.
Polskie budownictwo. Istota polskiego budownictwa.
Tak.
Buduj tak, żeby się nie dało wejść.
Tak właśnie. Nie inaczej.
No kurde! Halo, panowie. Nie mogą nas tak łatwo spychać.
No właśnie, trzeba wygrać.
No pewnie, że tak.
Nie jesteście przy masie.
Team MateVu kontra jakaś cytrynka, Luis i inni ludzie. Czekaj, kto tam jeszcze jest? Jest jeszcze Dark Knight i... A, oni są we trzech. A, i spadą.
No.
Brawo ty.
Ja już mam tego. Już mówię. Idzie do nas, idzie, uważaj.
Dobra, ja w defie. Postaram się przynajmniej.
Ua! D.
Dobra. Oj, dobra, padłem.
No, lepszy.
Nie no, to tak pięknie wygląda.
Lecą tu. No kuźwa, chłop, co się buduje do góry. Weźcie go zrzućcie
No.
To jest cytrynka, to nie jest chłop, to jest
coś.
Ona.
chłopaczyna.
A, chłopaczyna.
Budują się, uważaj, uważaj.
No nie wiem, ciężko, ciężko to widzę.
No, ja tak samo w sumie.
Ale dobra, może zniszczymy.
Ej, niszcz, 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 uważaj.
A to sobie jesteście u nich?
No, my nie mamy dopu.
A, cytrusa!
Dobra.
Jak coś masz plecy, MateVu 3.
Skupiałem. Który to? Który to?
<laughs>
Taki agresywny.
Nikt, nikt.
<laughs>
<laughs> A, dostałem fireballem.
Nikt, nic się nie stało. <laughs> Wydawało ci się, przesłyszałeś.
Dobra, kto jeszcze żyje?
Ja.
A, i MateVu 2, okej.
Coś nie działa, czekajcie.
Żeby nie było, jestem oryginalnym MateVu.
<laughs> Dobra.
Widzisz? Teraz powinna być klasa. Gdybym miał swoją klasę, to bym odskoczył z powrotem na kładkę. Tam była kładka, gdybym miał tą klasę, a nie miałem. Twoja wina.
<laughs> Ale dobra, jak mi znajdziesz arenę na 8 osób, czwórki z herosami, to no. O, i Luis już pisze, że będzie TikTok. Jest, ale to jest...
O co chodzi? Czekaj.
O, jest, dobra, masz herosy. Specjalnie dla ciebie.
Tak? Dawajcie jakieś klasy dobre, ja biorę tego, piechura.
No, ja biorę Wikinga, bo no.
Ja nie mam żadnej.
Dobra, dobra. Jechanka będzie. A to znowu oni ci sami?
No niestety.
Nudni są już. Ale Luisa trzeba zniszczyć. On TikToka pewnie nagrywa.
No. No ta, bo wiadomo, content.
<laughs> Kontencik jest kręcony.
Jaki? <laughs>
Ale żyjemy.
Co tam się na czacie dzieje jakoś tego?
No sprzeczka, że ktoś podał imię i nazwisko.
Ja śpię.
Co mnie bijesz? Idź sobie, no.
No idź. Shit, dobra, na.
No to ciś tam, no. No to buduj. Ja nie mam bloku.
<laughs>
Nie, nie. Co ty masz w łapie?
To nie. <laughs> Fontannę TNT, a co?
O Jezu.
Dobra, bo ci goście się budują dopiero. Jest git, jest git.
No to dobrze.
Mamy przewagę.
To trzeba high run zrobić na build limit. Wiadomo, ciągle w górę, ciągle w górę.
Ale nie tak, żebym kurna musiał bloki
No dobra, no
O
niszczyć.
ale...
Jezu.
<laughs> Czekaj, idę z klockami.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
No,
Ale szybki, ale jest szybki.
nie trafił. Ej, ma.
Ej, nie przesadziłeś?
Ej, bo tam buduje się, patrzcie, patrzcie. Już nie.
Ty, bo bym spadł teraz z tego mostu. Ocie, panie, niedobrze.
A Luis tu. Umarłem.
Okej, snokałem dwóch, już.
Ej, niedobrze, niedobrze jest.
Moja mama lepiej gra.
Goście, ludzie.
No.
Umieram.
Żyj.
Dobra, ale musimy wbić we czterech wszyscy. Weźcie sobie, kupcie po...
Dobra, ale to jakieś zbrojki, coś, co nie wiem, cokolwiek.
To co? No.
O co? Tak.
Po co? Jazda, jazda, biała gwiazda.
No jak wbijemy się we czterech razem w tym samym czasie, no to będą mieć ciężko.
Ale to czekaj, bo chociaż sobie tego, wiesz, kupię nożyce.
No dobra, i tak... No.
No dobra.
Nożyczki jakieś, nie wiem, czerwone, ta. Mhm, złote jabłko.
No idą do nas, uwaga, uwaga.
Ta słyszę.
Oj, ty, co za szczyl!
Ta słyszę.
Co ty? Co?
<laughs> Zbagowałem się w bloku.
<laughs>
<laughs> W sensie podskoczyłem na klasie i wskoczyłem w blok, czaisz? Nie wiem, jak to jest możliwe.
Ej, bo na niewidzialność. Co oni mogą mieć?
A oni mają wełnę.
Ej, bo ten Luis do nas idzie. I Dark.
Chociaż nie, dobra, mają obudowane jeszcze bardziej.
Dark. Oh fuck man.
Dobra, już pomagam.
Luis leży.
Serio?
A tam do góry się, Jezusie.
Nie wyszło. Ej, chłop teraz będzie taki, wiesz, agresywny.
Agresywny.
Tak.
Dobra, bo zeskakiwać będzie. No pronto, że zeskakuje, ale on umiera. Ja go zabiję, S.
Dobra, siema, z tej strony Maka.
Siema, z tej strony Maka, witam was w kolejnym odcinku na kanale.
Właśnie zniszczyłem jakiegoś typa.
Ty, bo tutaj gościu Luis jest do zabicia. Zabijcie go, zabijcie go! Błagam! On się sfokusował na mnie, pomocy!
Luis Agresor.
A ten pomocnik się pali, halo.
Jaki ja
Banuję go.
Dobra, V2 MateVu, zabijesz go.
Zabijcie go! Dobra.
Zabiłem już.
Gratulacje V2 MateVu.
Idę, idę. Uj, cytrynka, dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu. Dobra, jedziemy z koksem z nimi, kurde.
O.
Uciekam, bo mnie chyba gonią. Tak? Nie, idą do was, idą do was.
MateVu, co diaksowy set ma.
Ej, MateVu,
S?
Idą do was. Ja idę.
Matewu, Matewu.
Co tam?
Czekaj, czekaj, bo ja mam wolną zaraz, w sensie jeden typ jest u nich w bazie. Czekaj, czekaj, czekaj. O kurde, nie. Zostali jakby z powrotem dwóch typa się, wiesz, zrespiło. Dobra.
Dobra, weźcie ich tam, wyciągnijcie z bazy.
No niestety nie dadzą mi przejść. Kurde, zadałem.
Ja bym w sumie jestem w diaksowym secie bez miecza,
Cytryna. A masz potki niewidki?
Dobra, jak zginiesz, to seta nie jest.
ale mam jeszcze perełkę. O kurna, Luis.
O.
Luis do nas leci. 100%.
Aj, było blisko do zniszczenia beda. Gdybym miał nożyczki, bym zniszczył.
Ale uważaj, bo Luis leci do beda. No kto
Chyba do
Okej, dobra.
mnie to?
ciebie.
Weźcie, poczekajcie na siebie. Tak najlepiej.
A ja tu czekam.
No dobra, ale żeby MateVu czekał na nich.
Ja idę do nich już.
Dalej się nie zlitowałem.
Biegnie ktoś do mnie?
O, shit.
Co byś chciał?
Dobra, zabiłem cytrynkę jakoś.
No!
Ej, dobra, guys, ja mam patent na to.
Też.
No, idę do ciebie.
Potrzebujemy pelerynki niewidki, znaczy się tych, potek.
Nie. To się ogarnie, zaraz idę już teraz.
Ja mam nożyczki, więc no.
Też mam nożyczki, ale nie, nożyczki nie są wystarczające.
Oni
Nie no, a czekaj, gdzie
Trzeba pelerynki nie...
mają tylko
ty jesteś?
Na
wełny mają.
Dobra.
środek idę po emeraldy, wiesz? Jakieś cztery...
A ja...
Czekaj, 6 emeraldów potrzebuję.
Nie mają beda.
Oni się na diaksa kopią, znaczy budują.
O!
Oni nagle odpuścili beda i se poszli, więc no.
A.
Ej, bo do nas chyba poszedł, nie widziałem.
No, jest u nas. Jest u nas. Jest u nas. No, nic nam beda. Nie mamy beda.
Nie no, nie zdążę.
Kurde.
O.
A to weź go chociaż zabij.
4 na 4 na 4.
Nie zabiję go.
Jak go nie zabijesz?
Dobra, zabiję.
Pewnie, że go zabijesz. Chodź tu, dam ci diaksowy mieczyk, bo mam tego.
Dobra.
2 4. Jest.
Jednego jestem w stanie tam załatwić.
Dobra, ej, dawajcie diaksy. Na diaksy teraz. Jeszcze ulepszymy Sharpnessa, byłoby git.
Ej, dobra, nie mogę ich bić.
Jak nie możesz? Możesz.
No nie, bo klikłem więcej CPS-ów.
Gość.
<laughs>
Gdzie ten gościu jest?
Wyłącz te... Co, czekaj, jak to się nazywało?
Makro.
Makro?
Makro.
No nie mam makra.
Dobra, czekaj, bo ja tu zabijam kogoś. S, łatwo.
O, 9. level.
O, widzisz? S.
Kurde.
GZ, GZ na czacie, to jest to.
Uwaga. I jest tu.
Gdzie jest? Kto?
Tam w bazie macie na moście jednego.
Aha!
Uuu.
Ale zlamiłem i to ostro.
Dobra,
Dobra, nie zeskoczył.
O, ale wiesz, to tak o...
dobra, MateVu klaczuje to.
To tak w sumie odruchowo jest.
Co ja mam klacza? O, niedobrze.
No, 1 po 2.
Maczor kick.
<laughs> Dobra, to szybki spekt i obserwujemy.
<laughs>
Very not nice.
Tylko teraz bez cringe'owego komentarza.
Jednego masz w bazie.
No nie! Kurde.
Dobra, G.
Dobra, GG.
Nie, <laughs> no nie, pieprzony bro.
Dobra.
Dobra.
Najgorsza klasa pod słońcem. Nagle.